Dzień dobry, jestem Jacek Pyżalski i chciałbym dzisiaj porozmawiać troszkę o tym, opowiedzieć o tym, jak sprawić, żeby nasi uczniowie byli wspólnotą uczących się, a nie zbiorem wyłącznie konkurujących ze sobą osób. Szkoła się generalnie nie kojarzy czasami ze wspólnotą, ze współpracą, tylko kojarzy się raczej z konkurencją. Mówimy wzorowy uczeń, słaby uczeń, uczeń ciągnący się gdzieś w ogonie uczniów. Mówimy o tym, że mam w klasie generalnie przeciętnych, słabych uczniów, ale kilka perełek, tych, którzy się angażują. Albo odwrotnie, mam w klasie dobrych uczniów, ale kilku zostaje mocno w tyle. Czyli raczej szkoła jest takim miejscem różnicowania i trudno tego uniknąć, tak? Bo jeżeli chodzi o efekty, zawsze tak pewnie będzie. Natomiast warto na pewno z powodów wychowawczych, ale też z powodu w ogóle klimatu nauczania, pracować nad tym, żeby klasa, na tyle na ile to możliwe, stała się wspólnotą uczących się i przynajmniej czasami uczniowie musieli współpracować, żeby osiągać cele dydaktyczne, żeby musieli pracować na równych prawach, nie konkurując ze sobą, ale właściwie łącząc swoje siły i równocześnie, równomiernie angażując się w to, co robimy na lekcji. Oczywiście jest sporo takich sposobów czy rozwiązań, o których słyszeliśmy, na przykład na pewno każdy słyszał o metodzie projektów. Ja będę chciał o niej powiedzieć, tak? I zaraz powiem dlaczego, mimo że taka znana, to będę chciał o niej tutaj za chwileczkę troszeczkę opowiadać. Opowiem Państwu też o metodzie, którą przez ostatnie kilkanaście lat nauczyłem, no, powiedziałbym, tysiące nauczycieli w Polsce i mam dużo informacji zwrotnych, że ją stosują, zresztą na różnych poziomach nauczania, nie tylko w gimnazjum, ale i nauczyciele uczniów młodszych. Będę chciał powiedzieć o metodzie słoja z makaronem. Natomiast czemu będę chciał mówić o tych metodach? Ponieważ okazuje się, że stosując takie metody, musimy dbać o różne drobne szczegóły. Nie wystarczy taka generalna znajomość, na przykład metody projektów, ogólne założenia, bo okazuje się, że o tym, czy odniesiemy sukces wprowadzając dane rozwiązanie, zdecyduje to, jak ta metoda będzie wprowadzana i zdecydują czasami drobne detale, o których czasami zapominamy, a które warunkują właściwie to, czy w ogóle było sens wprowadzać dane rozwiązanie, było sens dane rozwiązanie realizować. Więc opowiem o tych dwóch rozwiązaniach i opowiem o nich w szczegółach. Ale nim to powiem, to chcę Państwu powiedzieć, jak to w ogóle jest z tą współpracą, kiedy się współpracuje, a kiedy się nie współpracuje. W pięćdziesiątym czwartym roku bardzo znany psycholog społeczny Muzaffar Sharif zrealizował badanie Jaskinia Zbójców w Oklahomie, gdzie wywiózł dwie grupy młodych ludzi, dwie grupy skautów i podzielił ich na dwa obozy. I te grupy się mocno zantagonizowały. Oni wyznaczyli sobie swoje rytuały grupowe, symbole grupowe i były właściwie w pewnym momencie wrogimi grupami młodych ludzi.
I okazało się, że strasznym problemem jest to, jak to później zrobić, że kiedy istnieją takie, tego typu podziały, jak to później zrobić, żeby oni znów stali się jedną wspólnotą. I Mucaref Sherif ze swoimi współpracownikami wymyślili rzecz prostą, a jednocześnie genialną, ale też znaną nie tylko z tego eksperymentu, ale w ogóle z życia, kiedy obserwujemy życie społeczne. Otóż wymyślili, że ludzie współpracują wtedy, kiedy dostają takie zadania, w których bez współpracy nie da się osiągnąć sukcesu. I zaczął zadawać im zadania na przykład polegające na tym, iż e, powiedział, słuchajcie, przyjedzie tutaj do nas kino, ale w żadnym z waszych budżetów obydwu grup nie ma wystarczającej kwoty pieniędzy, żeby zaprosić to kino. Jak się nie pogodzicie i nie złożycie razem środków, które posiadacie, no to to kino nie przyjedzie, tak? Czyli mogliście nie współpracować, ale gdybyście nie współpracowali, nie skorzystalibyście z kina. Albo na przykład zakopywał ciężarówkę, która przywoziła prowiant do obydwu obozów i powiedział, jeżeli nie będziecie razem wypychać tej ciężarówki, to właściwie jedna grupa sobie nie poradzi. Nie będzie jedzenia, nie przyjedzie do was pożywienie, tak? I musicie współpracować. I okazało się, że tego typu strategia odniosła sukces. Czyli generalnie jest tak, że uczniowie, czy w ogóle ludzie współpracują wtedy, kiedy bez współpracy nie da się osiągnąć sukcesu. Później zresztą jego pomysł dalej realizował w praktyce już edukacyjnej znany psycholog społeczny Elliot Aronson, który wprowadził rozwiązanie zwane klasy układanki, którym warto też się zainteresować. To było takie rozwiązanie, które miało na celu wkluczanie, włączanie odrzuconych uczniów. Otóż Elliot Aronson zbudował serię takich zadań klasowych, w których na przykład zadania trzeba było rozwiązywać grupowo. Natomiast zadanie było takie, że na przykład każdy członek grupy dostawał jakieś mikrozadanie do rozwiązania, które trzeba było połączyć w jedną całość. I w momencie, kiedy na przykład grupa wykluczyłaby jednego z członków, no to nie osiągnęłaby sukcesu jako całość. Czyli jakby sama konstrukcja zadania była taka, że bez współpracy nie ma efektu, nie ma sukcesu. My często słyszymy o projektach grupowych, realizuje się te projekty grupowe nie tylko na, w szkołach, w gimnazjum na przykład, czy w, czy w szkole ponadgimnazjalnej, realizuje się też tego typu projekty na studiach i bardzo często osoby prowadzące projekty mówią, że tak naprawdę w założeniu ten projekt ma polegać na współpracy, ale tak naprawdę każdy członek grupy realizuje swój kawałek i, to, i, i, i potem go przedstawia i to wszystko ma niby tworzyć jakąś całość, ale ani w procesie tworzenia tego, co miało być wytworzone w projekcie, ani w procesie jego oceny nie ma żadnej współpracy. Jest pozorna współpraca. Jest taka współpraca, gdzie każdy pracuje indywidualnie i ze sklejanki tej indywidualnej pracy, a nie z prawdziwej współpracy ma powstać jakiś efekt. Czyli tak naprawdę nie ma za, nie stoi za tym żaden proces grupowy, nie stoi za tym żaden proces budowania współpracy i nie osiągamy tych efektów wychowawczych, które chcielibyśmy osiągnąć, realizując projekt grupowy. Ktoś zapyta, jak go więc realizować i jaki ja mam na to pomysł. Kiedy mówimy o projekcie grupowym, warto zwrócić uwagę tak etapowo na kilka istotnych detali, kilka istotnych informacji związanych z tym, jak realizować taki projekt, żeby on rzeczywiście przyniósł te cele, które sobie zakładamy. Żeby rzeczywiście integrował uczniów, budował współpracę, żeby rzeczywiście osiągnąć nie ten efekt, o których mówiłem wcześniej, takich nieudanych projektów, gdzie indywidualnie każdy robi swój kawałek, ale rzeczywiście, aby tu się pojawiły procesy grupowe, procesy międzyludzkie, na których nam zależy, żeby rzeczywiście uczniowie poczuli siłę sytuacji, w której łączymy swoje, łączymy swoje zdolności, łączymy swoje umiejętności i pracujemy wszyscy razem. Więc na początku rzeczywiście, żeby projekt został dobrze zrealizowany, uczniowie muszą mieć klarowną sytuację dotyczącą tego, czego projekt dotyczy. Możemy tu skorzystać z inspiracji, z pomysłów New Voices, które znajdują się w, w końcowej części książki, gdzie uczniowie na przykład mają takie inspiracje realizacji projektu grupowego związanego z naturalnymi katastrofami, czy związanymi z tym, że przygotowują stronę gazety, w której, w której, takiej gazety, w której udzielają odpowiedzi, czy budują stronę gazety, gdzie nastolatkowie zadają pytania związane z jakimiś problemami, których nie umieją rozwiązać, a redaktor odpowiada. Możemy też wymyśleć własne pomysły. Ważne jest, żeby uczniowie mieli klarowną sytuację do, co do tego, co ma być zrealizowane, w jakim czasie i jakie będą kryteria oceny później tego, co, co zrealizujemy. Yy, Okazuje się, że warto tutaj pokazać na przykład, jeżeli dysponujemy z zeszłego roku na przykład, czy z jakichś innych miejsc dysponujemy takimi pracami już wykonanymi, okazuje się dość motywująco i też tak jakby inspirująco wpływa to, że pokażemy jakieś wcześniejsze wykonane przez uczniów prace, albo fotografię tych prac, albo film z działania, kiedy, kiedy wykonywali te prace, bo wtedy jest to taki konkret, który uczniów inspiruje i mówi tym uczniom, zobaczcie, coś tego typu chcemy stworzyć, tak? Trzeba wyraźnie wskazać, że liczy się oryginalność, że nie o to chodzi, żeby naśladować czyjeś rozwiązania, ale też pokazać na przykład prace, w których wyraźnie widzimy, że ktoś włożył wkład pracy w to spory, postarał się, tak, wykonał to, wykonał to w sposób taki bardziej zaangażowany, bardziej konkretny. Warto też uczniom jasno przedstawić sam proces, czyli powiedzieć, ile to będzie trwało, jakie są terminy realizacji, jaką część realizujemy w klasie bezpośrednio z nauczycielem, jaką poza klasą, bo można tak zaplanować, że jakaś część jest realizowana w klasie, jakaś część jest realizowana w domu. Natomiast warto tutaj bardzo wyraźnie powiedzieć uczniom, jaka jest nasza rola w czasie tego procesu. Czy na przykład kiedy będziemy w klasie, no to będziemy uczniom sprawdzać fragmenty. Czy na przykład jeśli użyją jakiegoś słownictwa, to mogą do nas przyjść i my ich zainspirujemy, pomożemy, czy na przykład tylko obserwujemy, jak oni to realizują. Chodzi o to, żeby uczniowie mieli jasność i klarowność dotyczącą tego, że każdy jest na tych samych warunkach, ma te same prawa, każda z pracujących grup, na które podzieliliśmy uczniów, którzy pracują tutaj, tutaj wspólnie, wspólnie nad, nad realizacją tych zadań projektowych. Tak? Warto uczniom powiedzieć, z czego mogą korzystać, też ze słowników mogą korzystać na przykład, czy mogą korzystać nawet z internetu, żeby się zainspirować jakimiś rozwiązaniami, czy z jakiego rodzaju rozwiązań graficznych mogą korzystać. Tu warto zwrócić uwagę też na na to, żeby no, zwracali uwagę na to, na prawa autorskie, na to, z czego korzystają, jak korzystają. Nawet jeżeli wykorzystują do celów edukacyjnych, to żeby chociaż podawali źródła na przykład, z których, z których korzystali, a nie wykorzystywali różnego rodzaju materiały, absolutnie, absolutnie nie, nie, nie podając tego typu informacji. Ja w swojej praktyce sprawdziłem, że taką najbardziej istotną rzeczą, którą warunkuje to, czy taki projekt grupowy nam się uda, czy nam się nie uda, są dobrze skonstruowane kryteria oceny tego, co ten projekt ma przynieść i w jaki sposób będziemy później dawali uczniom informację zwrotną na temat tego, co, co, co się im udało. Otóż zwykło się takie projekty oceniać w postaci oceniania samego dzieła, czyli jak ono jest wykonane, czyli poprawności językowej, atrakcyjności graficznej. No ale w sumie takie dzieło da się wykonać w ogóle nie współpracując. Każdy może zrobić swój kawałek na uboczu i, i, i powstanie z tego jakaś całość, czyli co prawda będziemy mieli piękne dzieło, ale nie będziemy mieli żadnego procesu współpracy. Otóż kiedyś wymyśliłem sobie i wprowadziłem w życie, że warto tego typu projekty realizować stosując trzy kryteria ocen równocześnie. Po pierwsze, rzeczywiście trzeba uczniom powiedzieć, że na przykład przydzielamy im jakąś liczbę punktów, oceniając poprawność językową i wartość językową takiego projektu, czyli oceniamy słownictwo, struktury gramatyczne, nie wiem, jakość tego słownictwa, czy poziom jakby, nie wiem, skomplikowania tego słownictwa, przydzielając jakąś liczbę punktów, czyli oceniamy sam produkt. Po drugie, i to jest jasne, i to większość osób robi, ale po drugie, warto uczniom powiedzieć, słuchajcie, ja przy części tego procesu, może czasami przy całym, kiedy wszystko się dzieje w klasie, jestem. I drugą rzeczą, za którą wam dam tą samą liczbę punktów, to ja przyglądam się sposobowi, w jaki pracujecie. A mnie interesuje, żeby to był projekt grupowy, czyli przyglądam się temu, czy wy rzeczywiście dyskutujecie, dzielicie się na role, dyskutujecie, kto coś najlepiej umie robić, czy coś, czy też po prostu absolutnie odbywa się to w taki sposób, że każdy sobie rzepkę skrobie, każdy robi coś sam. Tak? Czyli jeżeli zobaczę, że w jakiejś grupie ktoś jest na uboczu, ktoś jest wyłączony z prac zespołu i tak dalej, to tylko i wyłącznie obniża wam punkty. Czyli patrzcie też, że to, to, to co oceniam, to oceniam też jakość współpracy grupowej i to jest dla mnie bardzo ważne, bo to też jest ważne w tym projekcie, nie tylko to, co wytworzycie, ale też sposób, w jaki pracujecie, to jak współpracujecie, jak się komunikujecie w czasie tej, tej współpracy. I wreszcie też kolejna ważna rzecz, już trzecie kryterium, to jest kryterium, w którym mnie interesuje wiedza, którą zdobyliście w tym projekcie. Można na przykład zrobić piękny projekt, się niczego nie nauczyć, nie pamiętać żadnego słowa z tego projektu, żadnego zwrotu, nie wiedzieć nic. Ale warto uczniom powiedzieć tak, słuchajcie, to jest projekt, w którym użyliście dużo słownictwa, ale po to, żeby się go nauczyć. Więc ja teraz przychodzę do was i na przykład pytam was z tego słownictwa, każdego z grupy, ale nie każdy będzie oceniany osobno, tylko łącznie, na przykład każdego zapytam o pięć słów, żeby je umieli wypowiedzieć, a jednocześnie znali ich znaczenie, tak?
I ja wreszcie dam wam określoną liczbę punktów całej grupie. Ale co to znaczy? Każdy w waszej grupie jest bardzo mocno zainteresowany tym, żeby każdy inny wszystko wiedział z tego projektu. Nie interesuje cię w tym projekcie tylko to, żebyś ty umiał. Interesuje cię to, żeby kolega umiał, ponieważ to akurat, to zadanie realizujecie grupowo. To znaczy, jeżeli ja podejdę, tak, no co z tego, że ty będziesz znał wszystkie słowa, jak twój kolega nie będzie znał w ogóle. Otóż musicie to tak zrobić i tak się przygotować z tego projektu, czyli na przykład jeżeli ty używasz jakichś słów, to zadbaj o to, żeby inni te słowa znali, żebyś im wytłumaczył, powiedział im wymowę i tak dalej, po to, żeby oni też potrafili, ponieważ ja mogę każdego zapytać o każde słowo, czy o każdy zwrot, który znajduje się w tym materiale. Potem widziałem bardzo ciekawe rzeczy, na przykład na korytarzu gimnazjum, w którym uczyłem. Widziałem na przykład ucznia, który był wcześniej bardzo słaby, i ucznia, który był bardzo dobry w grupie, i sytuację, w której na korytarzu bardzo dobry uczeń przepytywał tego słabego ze słownictwa z projektu. Dlaczego go przepytywał? Bo w jego wierutnym interesie było to w tym momencie, żeby nie tylko on potrafił, ale żeby potrafił tamten uczeń, akurat w tym projekcie. Oczywiście nie wszystkie projekty, które realizujemy, są projektami grupowymi czy, czy zespołowymi, natomiast kiedy już taki projekt realizujemy, to to ustalenie tych reguł jest bardzo ważne. I wreszcie istotne jest to, żeby wyeksponować, jeżeli uczniowie stworzyli coś bardzo ciekawego w projekcie grupowym, to każdy chce się cieszyć tym, że coś się udało osiągnąć, szczególnie jak się coś udało osiągnąć razem, a nie samemu. Więc warto pokazać to, co uczniowie stworzyli, tak? Wystawić to w klasie, pokazać na fanpage'u szkoły, wystawić to nawet tak, żeby uczniowie innych klas mogli to zobaczyć w jakimś miejscu w szkole. To jest bardzo istotne, to się niby robi, natomiast można to zrobić też z różną klasą i w różny sposób i to jest bardzo ważne i żeby o tym nie zapominać, że to tylko ocena, chowamy, wyrzucamy, prawda, i nas nie interesuje. Drugą, którą bardzo krótko omówię metodą, którą kiedy uczę o niej nauczycieli, to uczę ich godzinę, więc powiem tylko podstawowe rzeczy, ale bardzo istotne, jest metoda słoja z makaronem. Bardzo ciekawa metoda. Poznałem ją lata temu, zresztą połowę tej metody zmieniłem, chociaż ją poznałem jako metodę z U S A, tak, a połowę tej metody zmieniłem w praktyce swojej też, bo się okazało być nieadekwatna do naszego kraju. To jest taka metoda, w której, która właściwie łączy uczniów. Można ją stosować i znam nauczycieli, którym ją pokazałem, którzy ją stosują w przedszkolu, a znam takich, którzy po różnych zmianach i modyfikacjach stosują w szkole podstawowej, gimnazjum, a nawet w szkołach ponadgimnazjalnych. To jest taka metoda, która polega na wykorzystaniu bardzo prostego gadżetu, czy bardzo prostego przedmiotu, jakim jest naczynie przeźroczyste, w którym mamy zaznaczony poziom na przykład za pomocą naklejonych kreski i jakiś sypki materiał. Makaron tu jest dobry, bo się nie zbija po przestawieniu słoika, tylko zachowuje, zachowuje poziom, tak, który wrzucony. I mówimy uczniom tak, słuchajcie, jesteście pewnym razem drużyną, zespołem, na u mnie na angielskim. Ja chcę z wami się pożartować, trochę się tak pobawić, ale jednocześnie chcę was docenić. Otóż za każdym razem, kiedy zobaczę, że ktokolwiek w klasie, pojedyncza osoba, grupa, a może wszyscy naraz, tak się też zdarza, zrobi coś dobrego, czyli zaangażuje się w pracę, będzie pracował sensownie, dobrze, współpracując i tak dalej, to za każdym razem sypnę trochę makaronu do tego słoika, tak że go będzie przybywało. Ale zobaczcie, co to za metoda. To jest metoda, w której właściwie może zostać nagrodzona indywidualna osoba, ale zarobi ten makaron dla wszystkich. Może grupa popracować, ale zarobi ten makaron dla wszystkich. Czyli to uczy wspólnoty. Mówimy, wszyscy razem zbieramy do tej spiżarni, zbieramy do tego jednego worka. Czyli to jest coś, co mówi, jesteśmy wspólnotą, działamy razem. I mówię uczniom tak, słuchajcie, pewnego dnia tyle tego nazbieramy, tego naszego zaangażowania, aktywności i pozytywnych rzeczy, że wypełnimy ten słoik aż do tej naszej zaznaczonej kreski, poziomu, linii. I wtedy zrobimy sobie jakąś symboliczną nagrodę. Istotne właśnie, żeby ta nagroda była symboliczna. Pamiętam taką klasę u mnie, że była lekcja, na której można jeść i pić po wypełnieniu słoika, co jest śmieszną nagrodą, ale dla tych uczniów była atrakcyjna, zresztą sami taką wybrali. Może być lekcja z tłumaczeniem piosenek, lekcja z jakimiś zabawami, lekcja na zewnątrz, kiedy już zaczyna być gorąco, tak, na zewnątrz. Cokolwiek to nie będzie, ważne, żeby to nie było drogie i żeby to było raczej symboliczne zrobienie czegoś wspólnie miłego razem. Ta metoda jest bardzo ważna, ale trzeba znać szczegóły jej stosowania. Otóż po pierwsze warto, kiedy pracujemy z gimnazjalistami, żeby tego słoika nie wypełnić za szybko. Jak nie trzeba się będzie postarać, tak, czyli liczy się wielkość tego słoja, ilość makaronu, który wsypujemy, żeby to chociaż dwa tygodnie czy trzy tygodnie ten makaron się zbierał, żeby uczniowie mieli poczucie, a może miesiąc, żeby mieli poczucie, że i tak musieliśmy się napracować. No ale też nie za długo, bo jak będziemy mieli ogromne naczynie, a będziemy sypać mało makaronu, to wszyscy powiedzą, nigdy tego nie osiągniemy. Więc to jest pierwszy szczegół, o który trzeba zadbać, wielkość słoja. Druga rzecz, niektórzy stosują tą metodę, i tak jest opisano w niektórych książkach, że nauczyciel dostarcza makaronu, kiedy jest dobrze, natomiast odbiera go wtedy, kiedy jest źle. Otóż nie. Ja sprawdziłem, że to się nie opłaca, bo wtedy jest tak, że ten uczeń, przez którego wszyscy stracili makaron, jest szykanowany przez innych, źle traktowany, a to raczej odwrotnie. Zależy mi, żeby ta metoda właśnie włączyła takiego ucznia, który się słabo sprawuje. A poza tym uczniowie zawsze mają wrażenie, że się dużo napracowali, żeby osiągnąć tego makaronu troszeczkę w słoju, a za byle co go stracili. Więc ja doradzam wszystkim, tylko sypmy wtedy, kiedy jest dobrze. Ta metoda ma motywować. Nawet jak jakiś uczeń zachowuje się niewłaściwie, jest mnóstwo innych rozwiązań komunikacyjnych, które możemy stosować, a nas tylko w tej metodzie interesuje uczeń czy uczniowie, którzy robią dobrze. Przykładowo, jeżeli pracujemy z grupami, pięć grup, trzy pracują świetnie, dwie słabo, to ja po skończonym ćwiczeniu nie mówię zabieram za słabą pracę, tylko mówię słuchajcie, sypię wam trochę makaronu za tą pracę grupową, w gruncie rzeczy te trzy grupy wam zarobiły. Wszystkim, tym, którzy słabo pracowali też. Ale ma być poczucie tego, że działamy razem, ma być poczucie wspólnoty. My nie konkurujemy, my działamy razem. Jeśli mamy ucznia, który jest wzorowym uczniem na co dzień i on zdobędzie trochę makaronu za to, że znowu był wzorowy, no to za chwilę uczeń słaby, który nawet jest traktowany jako czarna owca w tej klasie, też zarobi makaron za to, że przygotował dobrze jakieś materiały, na przykład do lekcji, nie wiem, elegancko tablicę czy cokolwiek zrobił. Ta metoda ma włączać, a nie wykluczać, ma łączyć a nie dzielić. Bardzo istotne jest, żebyśmy nie ustalali, za co ten makaron sypiemy. Chyba że chcemy być ofiarami tej metody i żebyśmy na przykład potem byli, uczniowie wokół nas biegali i mówili, że jest ustalone, że za coś jest ileś makaronu, ja właśnie teraz to robię, proszę ten makaron sypać i tak dalej. To działa wtedy kompletnie bez sensu. Tutaj trzeba wyraźnie powiedzieć uczniom, zobaczcie, ja będę obserwować, ja będę sypać ten makaron wtedy, kiedy będziecie dobrze działać. I wtedy możemy nagradzać różne rzeczy, zachowania społeczne, jakieś właśnie dydaktyczne zaangażowanie uczniów, nawet porządkowe to, że wszyscy, nie wiem, zadbali o to, żeby krzesła do, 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 dosunąć i wyrzucić papiery. Bardzo wyraźnie jakby chciałbym powiedzieć, że to jest rodzaj zabawy, że tu nie jest istotne, bo to jest za mała nagroda, żeby uczniowie robili to dla samej tej nagrody. To jest bardziej rodzaj umowy, bardziej rodzaj przyjemnej sytuacji, w której my zauważamy, że uczniowie robią dobre rzeczy, uczniowie to robią. Czy to działa? Ja znam to od wielu lat, tak? Informacje mam zwrotne od nauczycieli, którzy to mówią i czasami to są prześmieszne sytuacje, gdzie na przykład y, nauczyciel innego przedmiotu niż anglista, który prowadzi tą metodę, słyszy na przykład od uczniów w gimnazjum, powie pani y, tam pani z angielskiego, że myśmy dobrze robili naszej wychowawczyni, bo, bo chcemy, żeby trochę nam dosypała makaronu, tak? I tak dalej. Więc to, to w ten sposób wygląda. To jest przezabawna metoda właśnie, która działa bardzo ciekawie i oczywiście każdy z nas zabarwi tą metodę swoim stylem. Nawet samo ustalenie nagrody, tak? To może być kilka moich propozycji, nad którymi uczniowie głosują. To mogą być propozycje uczniów, nad którymi, kilku, nad którymi, którzy mają takie pomysły, nad którymi później inni uczniowie z klasy głosują. Może być bardzo różnie zorganizowane. Natomiast mogę powiedzieć tylko tyle, że mam mnóstwo informacji zwrotnych i właśnie co ciekawe, rzadko kiedy jest tak, że jakaś metoda pasuje do przedszkola, a jednocześnie do gimnazjum. Oczywiście prowadzi się trochę w innym stylu, nagrody są innego rodzaju, czas wypełniania słoika jest dłuższy na przykład w gimnazjum oczywiście niż w przedszkolu. Natomiast bardzo metoda jakby sprawdzona w bardzo wielu miejscach. Ja muszę powiedzieć, że ja mam już w tej chwili po tych kilkunastu latach mówienia o tej metodzie znacznie więcej doświadczeń innych osób, których nauczyłem tej metody, niż swoich własnych z jej stosowaniem, tak, w tej chwili, ponieważ tak dużo osób, które, którym to pokazałem, dały mi później informację zwrotną, mówiąc, co wyznaczyły jako nagrody, jakie sytuacje to powodowało i tak dalej. Zamykając naszą, naszą, nasze krótkie rozważania na temat pracy grupowej, wspólnoty i łączenia uczniów, muszę powiedzieć, że pokazałem właściwie ilustracyjnie dwa rozwiązania. Tak, jedno bardzo znane, projekt grupowy, tak, czy projekt zespołowy, tylko kiedy ono jest znane, kiedy nie wnikamy w szczegóły, kiedy się nie interesujemy szczegółami, możemy mieć projekt grupowy, który się będzie nazywał projekt grupowy, ale nie przyniesie tych korzyści, które są właśnie najbardziej istotne i które tak naprawdę oprócz dydaktyki mają też inne znaczenia, o których mówiliśmy tutaj, te wychowawcze, te związane z komunikacją, te związane z relacjami pomiędzy uczniami, te związane z rzeczywistym osiągnięciem współpracy.
I drugi słój z makaronem, który omówiłem bardzo krótko, natomiast mimo tego, że omówiłem go bardzo krótko, to chcę powiedzieć, że warto, i ja każdego nauczyciela namawiam, żeby przynajmniej raz w jakiejś klasie kiedyś zastosował słoik z makaronem. Znam wiele osób, które już później z tego nie zrezygnowały i zdarza mi się spotykać kogoś, komu to pokazałem dekadę temu. Nasze drogi się znów spotkały i ktoś to dalej stosuje, więc widocznie działa, bo by zrezygnował. Nie każda metoda jest dla każdego, natomiast generalnie rzecz biorąc namawiam, żebyśmy myśleli też o klasie jako wspólnocie, a nie tylko tradycyjnie o tym, że uczniowie, każdy się stara dla siebie tylko. I oczywiście są takie sytuacje w szkole, zawsze będą, tak? Natomiast oprócz tego warto pogrubiać tą drugą nogę, nie konkurencji, tylko współpracy, współdziałania, działania wspólnego.